Niuchaj, niuchaj. No ale puszeczki niuchaj, Myszko. Mysiu, puszeczki niuchaj. <laughs> Bajuś, puszeczki niuchamy. Niuchaj, niuchaj. Trawa ci zawsze. Niuchaj. A jak daleko. Niuchaj. Mm. Ale puszki niuchaj, myszko, nie? Tutaj Dusia była, tak to ja wiem, ale nie wolno. Niuchaj. Myszko. Mysiu, niuchaj. Wszystko niuchać, nie to trzeba, nie? Hej, Mike. Mike, niuchaj.
Tak.
Bingo! Dalej idziemy już, Masiu. No, dalej. Niuchaj, niuchaj. Puszeczki niuchamy, kochanie. Już wiesz, po co przyszedłeś, czy jeszcze nie? Puszeczki.
Nie.
Nie, niuchaj, proszę cię. Niuchaj, niuchaj. No niuchaj, niuchaj. No ładnie sobie radzisz, tak? Tu było, Majeczku. Tu było. No dalej. Niuchaj, niuchaj. Nie, tam szuszki są. No zostaw szuszki. Zostaw. Niuchaj, niuchaj. Nie, pewnie.
Nie.
Bo oszukujesz teraz wszystko, nie? Niuchaj. Majusiu, ale niuchamy ładnie, proszę cię. Nie wszystko po kolei. No, niuchaj. Niuchaj. Tutaj chyba tak.
Nie.
Nie? Majek! Klasa idziemy, chodź. Chodź, chodź. Wariacie, chodź. Chodź.
Zwodniczy tam jest.
Chodź. Niuchaj. Niuchaj. No ale kochanie, nie masz tak wszystkiego. Niuchaj ładnie. No, to jest szafa. To było, tak, to było. No, super. Niuchaj, niuchaj. Niuchaj to. Niuchaj.
Dwie minuty trzydzieści sekund.
Wszystkie rozwaliłeś już? Trzeci. No, super. Niuchaj, niuchaj. Nie ma nigdzie. Niuchaj. Niuchaj, niuchaj. Trzy miały być, Majeczku. Trzy. Wszystkie już prawie oznaczyłeś, tylko nie to co trzeba.
Nie.
Nie? Misiu. Niuchaj.
Kardamon tam był.
Kardamon? Nawet już kardamon oznaczasz? A ta ciotka byłaby z siebie bardzo dumna. Niuchaj tutaj.
Nie ma? Niuchaj. A jeszcze stoi. Też nie? To niuchaj. No, wszystkie rozwaliłeś wcześniej. Niuchaj. No chyba zaznaczał, ale...
Nie.
Nie? No też to zaznaczałeś. Niuchaj. Mieszkuś. Nie kładź się, tylko niuchaj.
Nie. Mike, no jeszcze nie wszystkie przewróciłeś.
Jeszcze nie wszystkie.
<laughs>
Jeszcze jedna została. Niuchaj. Super pies. Niuchaj, niuchaj. Niuchaj, niuchaj. No tutaj ewidentnie coś jest, jest, tak?
Tak. Tak.
Bingo. To czy to, to ten?
On się już koło niej położył, ale z, yy, nie uwierzyłaś mu.
No bo jemu ciężko wierzyć, że wszystko oznacza.
Tak, tak, teraz no.
<laughs> Jedna jeszcze. Niuchaj, myszko. No tak, wszystko teraz. Wszystko już, no.
Koniec czasu.